Co nam dała szkoła z klasą?
E, przepraszam, że jestem taka mokra, <laughs> bo jestem po zawodach. E, mi szkoła z klasą dała to, że poznałam bardzo wiele programów, nauczyłam się, jak być bezpiecznym w internecie, no i e, też bardzo się cieszę z tego, że pomagam naszej pani, że robimy wszystko razem. No i tak w ogóle to e, teraz stałam się bardziej taka otwarta na internet i wiem więcej rzeczy.
Mnie nauczyła y, korzystania z różnych narzędzi.
Mnie nauczyła, jak, jak trudno też prowadzić bloga, że to nie jest taka prosta sprawa, że trzeba o wszystko dbać, żeby co, co tydzień, co najmniej co tydzień wstawiać różne wpisy na bloga.
Nauczyłam, szkoła z klasą nauczyła mnie tego, że powinniśmy sobie pomagać, gdy robimy coś, czego naprawdę nikt nie, nie do końca umie, ale czy, czasami tak potrzebna jest ta pomoc. Nie, nie powinniśmy odrzucić tego.
Szkoła z klasą nauczyła mnie współpracy z innymi, że można współprac- jeśli się współpracuje, to więcej się zrobi, więcej się zdziała.
Szkoła z klasą nauczyła mnie tego, że praca w grupach może być przyjemna, zabawna i też dziękujemy naszej pani, że pani tak o nas dba i że nam pomaga w różnych właśnie y, takich rzeczach związanych z projektem.
Dzięki szkole z klasą nauczyłam się posługiwać różnymi narzędziami właśnie w internecie i poznałam wiele różnych rzeczy.
T I K dał mi tak jakby taką możliwość nawiązania większych relacji z moimi kolegami z klasy, ponieważ nie z wszystkimi tak się dogadywaliśmy codziennie na lekcjach i na przerwach, a dzięki temu, że wzięliśmy razem udział w projekcie i dopa- zostaliśmy dopasowani do jednej grupy, to się zmieniło dużo rzeczy, ponieważ poznaliśmy się lepiej, zrozumieliśmy je, nasze charaktery, każdy mógł coś wnieść do naszego, do tego projektu.
Mogliśmy się spotykać popołudniami, spotykać się i mogliśmy też mieć czas taki na pożartowanie sobie.
Dzięki szkole z klasą nie bawiliśmy się tylko robiąc różne projekty, żartowaliśmy sobie poza projektami, bawiliśmy się, czasem nawet wychodziliśmy na dwór, ale dobra zabawa była także przy projektach.
Lubimy szkołę z klasą!